Cześć, witam Was na kanale Game of Growth. To jest kolejny odcinek z tej serii wskaźników, jak tutaj wyceniać spółki. Poprzednio mówiliśmy o klasykach price to coś tam. Dzisiaj dodajemy coś troszkę bardziej zaawansowanego. Mowa o enterprise value przez EBITDA. Kolejny wskaźnik, troszkę taki PE na sterydach. Rozłożymy na czynniki pierwsze, pokażę, kiedy dobrze działa, kiedy źle działa i jakiś tam konkretny przykład. Pamiętajcie, że moje materiały mają tylko i wyłącznie charakter edukacyjny. Zanim przejdę do rzeczy, warto w ogóle wyjaśnić, co to jest EBITDA, bo nigdy wcześniej tego nie robiłem. Mamy ten nasz rachunek zysków i strat w firmie. Na samej górze top line to jest revenue, przychody. To, co firma zarabia ze sprzedaży swoich produktów, usług, bądźmy w przykładzie LPP, no to będą ubrania w danym okresie. Od tego odejmujemy, schodzimy w pięterko niżej w rachunku zysków i strat, odejmujemy cost of goods sold, czyli koszty własne sprzedaży. No to chodzi o koszty bezpośrednio związane z produkcją towaru, czyli na przykład tutaj w LPP materiały, czy na przykład transport z fabryki do sklepów. No i po tym odjęciu otrzymujemy właśnie EBITDA, czyli Earnings Before Interests, Taxes, Depreciation i Amortization, czyli zysk przed odsetkami, podatkami i amortyzacją. Surowy obraz przed takimi rzeczami, które to jest może za bardzo ogólne, no ale za bardzo od samej firmy nie zależą, no bo taxes no to mogą być różne od kraju, interest no to zależy na przykład, ile mamy tam wykupionych swoich obligacji, a ile na przykład korporacyjnych wydaliśmy, to także jest takie no, mocno zależne. EBITDA oddaje stan po prostu same surowy, operacyjny biznesu. I możemy schodzić niżej, tak? Teraz odejmujemy amortyzację i mamy sam EBIT, czyli interest before interest taxes, już właśnie bez amortyzacji, czyli tego depreciation i amortization. Na to się z kolei mówi operating income, czyli taki księgowy zysk bardziej niż ten operacyjny wyżej. Odejmujemy potem znowu odsetki i podatki, no i mamy ten net income, earnings, które znany, to co mamy jakby powiedzmy na czysto, które będzie trafiać w jakiejś tam części do akcjonariuszy. Zacznijmy od takiej definicji. No, EV przez EBITDA to wskaźnik wyceny spółki, który zestawia enterprise value, czyli wartość przedsiębiorstwa, z EBITDA, czyli zyskiem operacyjnym przed odsetkami, podatkami, amortyzacją.
EV no to jest kapitalizacja rynkowa plus dług minus gotówka. Jak mówimy o długu, mamy na myśli długotrwały i krótkotrwały. Jak o tym myśleć? Zamiast myśleć, że kupujesz akcję, używając tego wskaźnika, pomyślmy, że kupujemy całą firmę. Jako przedsiębiorcy przejmujemy tą firmę. No to tutaj nie płacimy za same akcje. Musimy też przejąć jej dług, no ale pomniejszony o już jaką gotówkę tam mają. Możemy od razu spłacić część gotówki, dlatego ten minus cash, nie? Więc EV jest taką realną ceną zakupu tej spółki, a EBITDA pokazuje, ile ta spółka zarabia z działalności operacyjnej. Tu jest automatycznie przewaga nad PE, które no nie rozważa w ogóle długu. Tak? Może mieć spółka ogromny dług i w tym wskaźniku będzie to widoczne, a w takim PE kompletnie to nie będzie widoczne. Dodatkowa taka rzecz, w świecie finansów ktoś może mówić, że no jakaś firma is trading six time EBITDA. No to właśnie tutaj będzie bił trochę do tej metryki, tak, że powiedzmy, że 6 razy, jeśli 6 razy sześcioroczna wypracowana EBITDA będzie się składała na całą wartość, ten enterprise value firmy. Nie? To 6 na przykład brzmi dosyć mało, tak? Że co po 6 latach już dosłownie się zwraca działalność. Oczywiście to jest over exaggerating, bo no, tej EBITDA jeszcze odejmujemy tax, depreciation i tak dalej, ale żeby mieć takie pojęcie, że tak to trochę działa, tak, że jak mamy wskaźnik 6 tutaj będziemy mieli, no to oznacza, że po 6 latach 6 takich EBIT zwróci nam wartość enterprise, wartość przedsiębiorstwa. Pewne zastosowania i zalety w porównaniu do innych, tak? EV do EBITDA jest bardzo często używanym wskaźnikiem, między innymi dlatego, że uwzględnia dług i gotówkę. Tak jak już mówiłem, duży dług będzie tutaj wyglądał drożej podczas tego wskaźnika, podczas gdy spółka z dużą gotówką będzie wyglądała taniej z tym wskaźnikiem. No taka przewaga nad naszym znanym wskaźnikiem PE. Eliminuje to co więcej wpływ struktury finansowania i podatków. To może być plus i minus, ale oczywiście EBITDA no to liczy się, tak jak mówiliśmy, przed odsetkami i podatkami, więc na przykład możemy ją porównywać dosyć swobodnie spółki właśnie z różnymi właśnie płacącymi interestami z różnych krajów, gdzie na przykład są różne podatki. Więc tutaj czysto porównujemy ze sobą no tą taką działalność, tą, jak to się mówi właśnie ten operacyjny zysk między spółkami, a wykluczamy takie motywy no troszkę mniej zależne od samej spółki bardzo często.
Jest to wskaźnik, który daje stabilniejszy obraz niż PE, bo EBITDA i Enterprise Value mniej się wahają w krótkim terminie, no niż taki zysk netto, który z quarter to quarter może skakać. No i sama cena akcji oczywiście też tu no jakby jest w tym enterprise value włożona, no ale aż tyle nie ma wpływu jak w zwykłym PE, czyli no zapamiętajmy, że jest po prostu bardziej stabilniejszy. No i też to może dla nas nie jest jakieś bardziej przydatne, ale tak jak już wspominałem, no to dla właśnie takich inwestorów przejmujących jakiś fundusz, jakąś spółkę, no to właśnie EV przez EBITDA lepiej mu mówi, ile lat zysk operacyjny musiałby pracować, ile takich zysków operacyjnych musiałoby pójść na cenę zakupu firmy. Stąd właśnie ten skrót myślowy, o którym już wcześniej wspominałem, że spółka jest wyceniana na 6x EBITDA. Nie? No i generalnie tutaj od razu zarzucę jakieś takie mniej więcej wyczucie. 6x czy mniej, no to raczej mówimy, że to jest tanio, gdzieś koło 10 naturalnie, powyżej 15 na przykład to już mówimy raczej o jakiejś spółce z dużym wzrostem. Od razu tutaj zaznaczę, że tu jest podobna zasada jak z PE, tak? W jednym segmencie będziemy działać na 6x, no i wszystkie tyle będą miały i to nie oznacza, że jest mega tanio, a jak mówimy o technologicznych spółkach, no to tutaj możemy mieć nawet te 20 wskaźnik EV przez EBITDA i to wcale nie będzie oznaczało, że spółka jest na przykład za droga. Pewne problemy i ograniczenia tego wskaźnika to po pierwsze brak capexu. EBITDA nie pokazuje wydatków inwestycyjnych w branżach kapitałochłonnych, jakieś energetyka, EV i EBITDA może wyglądać atrakcyjnie, choć firma no, musi wydawać miliardy, żeby utrzymywać biznes. Tak samo na przykład Google nie zobaczymy w tym wskaźniku w żaden sposób, że wydaje 85 miliardów na tą infrastrukturę AI. Tak samo powiemy, że nie nadaje się do banków i instytucji finansowych, no bo tam bardzo ważne, jakby źródłem przychodów są odsetki, a EBITDA je wycina, bo jesteśmy before interest, nie? Dlatego w bankach, tak jak już kiedyś było mówione, price to book value jest o wiele bardziej wartościowe. No jakaś taka pułapka wartości, jak z każdym wskaźnikiem, tak? EV do EBITDA może pokazywać, że jest okazja, no ale może coś się zmieniło w spółce i wiadomo, że w przyszłości EBITDA katastrofalnie maleje, tak? To jest też wskaźnik pokazujący przeszłość, już znane wyniki, nie przyszłość. Dlatego Jeśli jest już wiadomo, że coś w przyszłości się zmieniło, no ten EV do EBITDA tego nie oddaje. Ona oddaje stan przeszłości, nie przyszłości. No i tak jak mówiłem, ale to warto powtórzyć, różne branże, różne poziomy. Ciężko porównywać software z supermarketami. Tutaj będzie normalne 10x, w supermarketach 6x na przykład, więc no, taka sama zasada jak z PE, trzeba zestawiać spółki z tej samej branży ze sobą, czytając ten wskaźnik. No to teraz przykład. Zobaczmy sobie na LPP. Mamy tutaj ten szarszy kolor, to stock price, cena i na niebiesko EV do EBITDA. Chciałbym tutaj zaznaczyć moment właśnie marca, 22 rok. Mieliśmy wtedy 8000 cena za akcję, obecnie mamy ponad 17, czyli no wzrosło dwukrotnie, 100% ponad zrobiliśmy przez te 3 lata. Jednak jak spojrzymy na wskaźnik, no to zobaczcie, że tutaj gdzieś się kręcimy od 8 do 9 cały czas i obecnie dalej jesteśmy na poziomie od 8 do 9. No i jak to zinterpretować? To, że wzrosła cena akcji, było naturalne, bo równomiernie wzrastał enterprise value i EBITDA. Tak? To, że wzrosła akcja, nie jest spowodowane tym, że po prostu wyrzucali tam pieniądze bezsensownie ludzie. To wynika z tego, że był fajny, naturalny wzrost EBITDA. Ta spółka, LPP w tym przypadku, jest tak samo wyceniona dzisiaj, tak jak w marcu 2022 roku. To jest jakby, chcę tylko pokazać, że bardzo łatwo tutaj obalić w ten sposób jakiś mit, że na przykład mamy tutaj jakąś bańkę na takim LPP. Czy w ogóle wiele z GPW pewnie innych też takich spółek znajdziemy po tym, jak mieliśmy dużą hossę. No nie, po prostu przychodzimy powoli do normalniejszych wycen przez to, że wcześniej po prostu byliśmy żałośnie wycenieni, tak? Tutaj wręcz 7, ale to za dużo szczegółów. To po prostu dobrze pokazuje ten motyw, który wcześniej mówiłem o zakotwiczeniu. Tak? Ktoś by kupił LPP 3 lata temu, wzrosłoby to 100% i powiedział, że nie ma szans, że więcej to rośnie, to i tak jestem strasznie zadowolony. A tak naprawdę teraz, kupując spółkę, nie byłoby większej różnicy jak z tym, jakby ten dany inwestor kupił to 3 lata temu. Spółka jest tak samo wyceniona przez inwestorów. Ten wzrost jest na tyle naturalny, ten licznik Enterprise Value i EBITDA idą cały czas, rosną w tym samym tempie, czyli ten price i zarówno zysk operacyjny, EBITDA.
Na zakończenie podsumowanie. Oczywiście EV do EBITDA to nie jest jedyny wskaźnik z tej rodziny. Możemy spotkać inne kombinacje EV do EBIT, EV do Sales. W praktyce jednak EV do EBITDA jest najczęściej używany, bo łączy ze sobą prostotę i użyteczność. Jakieś tam przykłady wyjątków REIT-ów mogą być, no bo tam zawsze patrzymy bardziej na cash flow, ale to właśnie mówię, wyjątki. Warto też dodać, że EV do net income nie za bardzo ma sensu, czyli ten bottom line, tak, bo wtedy dług troszkę jest liczony podwójnie, zarówno w tym enterprise value i w interest. Jest tam troszkę też tego długu wliczonego, więc jakby spółki o dużym długu byłyby karane w ten sposób podwójnie. Także dlatego raczej, jakbyście się zastanawiali, dlatego raczej nie istnieje coś takiego jak EV do net income. Podsumowując, EV do EBITDA, no tak jak każdy wskaźnik nie jest idealny, ale to chyba będzie najlepszy taki uniwersalny wskaźnik wyceny spółki w większości przypadków. Oczywiście pod warunkiem, że pamiętamy o ograniczeniach i żeby porównywać firmy w obrębie tej samej branży. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.